Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Bayern Monachium rozważa transfer Roberta Lewandowskiego po obecnym sezonie. Niesamowity reżim Cristiano Ronaldo. Mało kto jest w stanie tak funkcjonować. Paulo Sousa spotka się z Matty Cashem w sprawie gry dla reprezentacji Polski oraz FC Barcelona, która miała okazję sprzedać Ousmane Dembele za ogromne pieniądze. Zanim zaczniemy, bardzo Was proszę o zasubskrybowanie mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych odcinków, które będę tutaj publikował. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Jesteśmy blisko progu 240 tysięcy subskrypcji, dlatego jeżeli chcecie mi pomóc i doceniacie moją pracę, to koniecznie subskrybujcie mój kanał. Widzom, którzy już to robią, naprawdę bardzo dziękuję. Jeszcze we wstępie bardzo ciekawa informacja. Wracamy z aplikacją NOINN do typowania meczów. Już w ten weekend startują dwie edycje, Ekstraklasa i Premier League, więc nagród macie naprawdę mnóstwo do zgarnięcia. Wystarczy, że pobierzecie sobie aplikację ze sklepu Play i dołączycie do ligi. Jeśli chciałeś wejść w sezon nowej FIFA z buta, to wystarczy zająć pierwsze miejsce w Premier League, gdzie do wygrania jest konsola Nintendo Switch Lite. Za pozostałe miejsca możecie zgarnąć piłkę Adidas Connext, sprzęt gamingowy oraz inne nagrody. A jeśli od angielskich boisk wolicie naszą swojską ekstraklasę, to również jest o co walczyć. Możecie zgarnąć m.in. FIFA 22 i książki. Jak zwiększyć swoje szanse na zgarnięcie tych nagród? Z pomocą przychodzi podwójny zakład. Na przykład jeśli użyjecie podwójnego zakładu na jakimś pewniaczku w lidze i takim wynikiem zakończy się spotkanie, to dostajecie podwójną liczbę punktów. Wystarczy, że odpalicie konto premium i wybierzecie swojego pewniaczka w danej kolejce. Co ciekawe, to nie koniec niespodzianek. Chłopaki z aplikacji odpalili naprawdę świetną akcję. Każdy z Was, kto kupi konto premium do 15 października, otrzyma darmową książkę sportową. Podobne do tych, które ja tutaj u siebie mam na regale. Ja osobiście mam tutaj dla Was naprawdę masę propozycji. Między innymi książkę o Ronaldinho czy o Realu Madryt. Nie zabraknie także czegoś dla fanów z Premier League, jak książka Pepa Guardioli, czy chociażby polski akcent ze Zbigniewem Bońkiem. Dosłownie do wyboru, do koloru. Cena za jeden miesiąc takiego konta premium to zaledwie 25 zł. Same książki są więcej warte. To jest naprawdę mega opcja i macie tutaj o co walczyć. Wszelkie szczegóły znajdziecie w aplikacji. Ja osobiście serdecznie polecam Wam aplikację NOINN. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Co za potężne wygrane na grupie Obstawiamy. Jeżeli jesteście maniakami zakładów bukmacherskich i szukacie pewniaków na ten weekend, koniecznie sprawdzajcie grupę oraz kanał YouTube Obstawiamy. Aktualnie znajduje się tam aż 85 tysięcy typerów. Wpadajcie, bo naprawdę warto. Linki znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Nie ma co ukrywać, że Bayern Monachium, jak i cała Bundesliga może po części zawdzięczać swoją oglądalność i popularność Robertowi Lewandowskiemu.
Polak ma nie tylko miliony fanów w Polsce, ale i na całym świecie, co też wpływa na to, że wiele osób decyduje się oglądać ligowe mecze Bayernu jedynie dla występów i bramek naszego rodaka. Lewandowski mimo 33 lat na karku nadal jest kluczowym zawodnikiem Bawarczyków, a w jego przypadku im jest starszy, tym prezentuje się jeszcze lepiej, czego dowodzą ostatnie 2 lata. Niemiecki Bild podaje jednak, że Bayern ma obecnie niemały problem, ponieważ dużo wskazuje na to, że Robert nie jest zbyt chętny, aby przedłużyć swój kontrakt, który wygasa z końcem sezonu 2022-2023. Polski napastnik już nieraz wspominał o tym, że kusi go gra w Premier League czy La Liga, a w 2018 roku bardzo się starał, aby prezesi mistrza Niemiec puścili go do Realu Madryt, który był gotów wyłożyć za ówczesnego 30-latka nawet 100 milionów euro. Na nic się to jednak zdało, a 2 lata później Lewy podpisał nową umowę, na mocy której może on liczyć na roczne zarobki w wysokości około 22 milionów euro. Podpisanie kolejnego nowego kontraktu liczyłoby się również ze zwiększeniem dochodów Polaka, na co Bayern jest gotowy, natomiast najpierw musieliby oni przekonać Roberta do przedłużenia współpracy. Zarząd bierze pod uwagę scenariusz, w którym Lewandowski będzie chciał definitywnie odejść w lipcu 2023 roku, dlatego już szukają potencjalnego następcy dla niego. Bild pisze o Erlingu Haalandzie, ale jest to raczej mało realny transfer. Po pierwsze, agent Norwega Mino Raiola chce ugrać dla swojego klienta umowę opiewającą na zarobki rzędu przynajmniej 40 milionów euro rocznie plus bonusy. A jak wiemy, Bayern nie słynie z rozrzutności, dlatego bardzo wątpliwe, aby zgodzili się na takie warunki. Gdyby jednak wzięli je pod uwagę, to trzeba przypomnieć, że o podpis Haalanda walczy również Manchester City i Real Madryt. Ci pierwsi dysponują na tyle elastycznym budżetem, że byliby w stanie zaspokoić żądania finansowe Mino Raioli i co najważniejsze napastnika Borussii Dortmund. Pytanie jednak, czy Bayern jest przygotowany na inne zamienniki? Zapewne tak, ale na dzień dzisiejszy ich nie znamy. Atrakcyjnym następcą Roberta Lewandowskiego mógłby okazać się Lautaro Martinez, który ponad rok temu był mocno łączony z FC Barceloną, ale z powodu na poważne problemy finansowe klubu Argentyńczyk został w Interze Mediolan. 24-latek ma ważny kontrakt do połowy 2023 roku, a jego wartość rynkowa wynosi 80 milionów euro. Inter to dla Martineza pierwszy pracodawca z Europy, do którego trafił w lipcu 2018 roku za 25 milionów euro. Przez 3 lata wystąpił on w barwach Nerazzurri 140 razy, strzelając przeszło 50 bramek i zdobywając 20 asyst. A według Was, kto mógłby godnie zastąpić kapitana reprezentacji Polski w Bayernie Monachium? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. W poprzednim materiale omawiałem temat spektakularnej transformacji Samira Nasriego, który w tym roku oficjalnie zakończył piłkarską karierę. Kto nie obejrzał, zachęcam do nadrobienia. Francuz nie zmienił się jednak na plus, choć jeśli uwzględniamy samą wagę, to faktycznie stał się zawodnikiem plus size. Ale nie o nim dzisiaj mówimy, a o przeciwieństwie Nasriego, czyli Cristiano Ronaldo, który słynie z rygorystycznego trybu życia, który na pewno był i jest kluczowy w jego karierze. Jakiś czas temu w internecie dużą popularnością cieszyły się posty porównujące dwa zdjęcia CR7, Z 2004 roku i roku obecnego. Jak się okazuje, mimo 17 lat różnicy, Portugalczyk nie tylko zachował cerę 20-latka, ale także sylwetkę, co jest nie lada imponującym wyczynem. Piłkarz od początku swojej kariery dbał o swoje ciało, jak i cały organizm, a im jest starszy, tym wydaje się bardziej rygorystyczny wobec siebie. I tu pojawia się dość istotne pytanie. Jak Cristiano jest w stanie utrzymywać się w tak świetnej formie przez prawie dwie dekady? W tym materiale odpowiemy sobie właśnie na tą zagwozdkę. Najważniejszą rzeczą jest bez wątpienia dieta 37-latka, a były już kucharz zawodnika, gdy ten jeszcze grał w Juventusie, na początku września wyjawił, co dokładnie lubi jeść jego podopieczny. Nie było drogiej żywności, ale używałem zdrowych oraz naturalnych i ekologicznych produktów, takich jak ryby, kurczak, cielęcina, jajka, awokado, olej kokosowy i czarny ryż. Gotowałem używając oleju kokosowego. Ważne jest również, aby pić dużo wody, ale oczyszczonej i pić dużo. Oczywiście to wszystko łączy się z ciężkim treningiem, ale od początku jest tak samo fundamentalny jak trening i odżywianie, także po południu. I jedzenie wczesnym wieczorem, a nie późnym. Cristiano Ronaldo regularnie ćwiczy na siłowni, co nie jest żadnym odkryciem Ameryki przeze mnie, natomiast nie ogranicza się tylko stricte do ćwiczeń siłowych, ale również tych fitnessowych i mobilnych, nie zapominając oczywiście o cardio, co jest podstawą każdego piłkarza. CR7 podobno często trenuje ze swoją partnerką, co ma pobudzać jego motywację oraz chęć rywalizacji. Jest to również dla niego przyjemny sposób na spędzenie czasu we dwoje. Ostatnią z rzeczy mających duży wpływ na formę Ronaldo jest sen oraz drzemki. 37-latek śpi średnio po 8 godzin na dobę, a dodatkowo robi 5 20-minutowych drzemek w ciągu dnia, co ma za zadanie przyspieszyć jego regenerację po ciężkich treningach. Jak widać, Cristiano podchodzi do siebie bardzo profesjonalnie, dlatego też, jak sam stwierdził, nie wyklucza, że będzie grał w piłkę nawet po przekroczeniu 40 roku życia. Od długiego czasu polskie i angielskie media spekulują o możliwej grze piłkarza Aston Villi dla reprezentacji Polski. Chodzi oczywiście o Matty Casha, który na co dzień gra jako prawy obrońca we wspomnianej drużynie z Premier League. 24-latek w klubie często występuje również jako prawy pomocnik czy prawy wahadłowy, tak więc jest on wszechstronny, co jest dużym plusem. Temat związany z powołaniem Casha do kadry Polski dzieli nasz naród na pół. Połowa chciałaby zobaczyć w drużynie Sousy tak dobrego i jakościowego zawodnika. Natomiast druga połowa uważa go jedynie za farbowanego lisa, który chce dla nas grać wyłącznie dla własnych korzyści. Zapewne po części mają oni rację, bowiem Cash, którego matka jest Polką, najchętniej grałby dla reprezentacji Anglii, ponieważ w tym kraju się urodził oraz spędził całe swoje życie. Jednak ma on również świadomość, że ciężko by miał o regularną grę. Matty musiałby rywalizować z Aleksandrem Arnoldem, który jest o półkę wyżej pod względem jakości od starszego o rok piłkarza Aston Villi. W Polsce natomiast miałby znacznie łatwiej o regularne występy, ponieważ ani Bereszyński, ani Kędziora nie są w stanie dać zarówno tak dużo pożytku w ofensywie, jak i w defensywie. Cash swoim stylem gry może przypominać Łukasza Piszczka, który dawał naszej reprezentacji balans z prawej strony.
Trzeba także wziąć pod uwagę, że w naszej kadrze grało już kilku farbowanych lisów, jak Obraniak, Perkis, Eugen Polański, Benisz oraz znany dobrze wszystkim Olisadebe. A warto wspomnieć, że Nigeryjczyk miał najmniej wspólnego z naszym krajem w porównaniu do wcześniej wymienionych nazwisk. Wracając, Paulo Sousa w tygodniu poleci na wyspy, gdzie będzie obserwował grę Jana Bednarka, Mateusza Klicha, Jakuba Modera oraz Matiego Casha. Portugalczyk ma również przeprowadzić rozmowę z Anglikiem na temat jego potencjalnej gry dla biało-czerwonych, ponieważ z tego co wiemy, przyznanie mu polskiego obywatelstwa jest już jedynie kwestią czasu. Oczywiście wielu może nie akceptować jego polskości, tym bardziej, że 24-latek bardzo słabo mówi po naszym języku, ale to nie zmienia faktu, że ma czas jeszcze się go nauczyć, przynajmniej na poziomie podstawowym. W dzisiejszym futbolu możemy zauważyć przykłady reprezentacji, które są po części zbudowane z farbowanych lisów, jak Niemcy czy Francja, ale nie tylko oni, bo i nasi dobrzy przyjaciele Węgrzy również posiadają taką personę. Chodzi dokładnie o obrońcę RB Lipska, Willi Orbana, który w 2018 roku był nawet łączony z naszą drużyną narodową. 28-latek urodził się w Niemczech, natomiast miał polsko-węgierskie korzenie, co pozwoliło mu ubiegać się o paszport naszych rywali z grupy. Orban miał świadomość tego, że w kadrze Niemiec nie ma szans na regularną grę, dlatego wybrał taką, a nie inną drogę. Czy jest w tym coś złego? Możecie ocenić sami. Natomiast dzisiaj już nie patrzy się tak na obce pochodzenie reprezentantów, jak to miało miejsce jeszcze 7-8 lat temu. Oczywiście to może powodować, że w naszym przypadku rodowici polscy piłkarze mogą poczuć się pokrzywdzeni, dlatego takie sytuacje budzą niemałe kontrowersje. Czy według Was gra Mati Casha dla reprezentacji Polski to dobry pomysł, czy wręcz przeciwnie? Odpowiedzcie i uzasadnijcie swoje zdanie w komentarzach pod tym filmem. FC Barcelona boryka się z ogromnymi problemami finansowymi i nic nie wskazuje na to, aby w przeciągu 2-3 lat wszystko wróciło do normy. Według wielu źródeł ich dług ma wynosić 1 miliard euro, a niektórzy piszą o kwocie 1 miliarda 400 tysięcy euro, co tylko nas uświadamia w fakcie, co czeka klub w najbliższych sezonach. Blaugrana prawdopodobnie będzie walczyła co najwyżej o top 4, dające grę w Lidze Mistrzów, co możemy nazwać szczytem ich możliwości, ponieważ stracili oni wielu kluczowych piłkarzy, jak Leo Messi czy Luis Suarez, a realne jest też, że będą musieli pozbyć się również takich zawodników jak Frenkie de Jong czy Ter Stegen. Nie mogą oni również zwolnić trenera Ronalda Koemana, ponieważ liczy się to z zapłaceniem odszkodowania w wysokości 12 milionów euro, a to niesie ze sobą znacznie gorsze konsekwencje. Jak informują media z Hiszpanii, budżet Barsy jest w na tyle opłakanym stanie, że ich przyszły szkoleniowiec włącznie ze sztabem mogliby zarabiać maksymalnie 3 miliony euro. Dla porównania sam Koeman inkasuje ponad 7 milionów euro. W jednym z najnowszych wywiadów były prezydent FC Barcelony Bartomeu zdradził, że klub w przeszłości mógł sprzedać Ousmane Dembele za duże pieniądze. Nigdy nie sądziliśmy, że ktoś może zapłacić klauzulę odstępnego za Neymara.
Jeden z angielskich klubów oferował nam za Dembele więcej, niż za niego zapłaciliśmy, ale odmówiliśmy. To wspaniały zawodnik. Nasz cały personel techniczny zgodził się, że musimy podpisać z nim kontrakt. Miał naprawdę dużego pecha z kontuzjami, ale mam nadzieję, iż teraz będzie grał regularnie. Wtedy pokaże swój talent. Przypomnę, że Dembele kosztował Barcę włącznie z bonusami około 150 milionów euro, a niedługo po nim za podobne pieniądze ściągnęli Philippe Coutinho z Liverpoolu. Bartomeu również wspomniał o wysokiej ofercie za Ansu Fatiego. Mieliśmy propozycję w wysokości 150 milionów euro w 2020 roku. Pochodziła od jednego z angielskich klubów. Odrzuciliśmy tę ofertę, ponieważ priorytetem był projekt sportowy. Na pewno sprzedaż Dembele i młodego Fatiego mogłaby przynieść sporo dobrego, ale przy obecnych długach Blaugrany to zdecydowanie za mało, aby móc wrócić na właściwe tory. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej z opcją dzwoneczka. Proszę Cię również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych piłkarskich produkcjach. Na razie!